Wiktor, kolejne dobre spotkanie, ale niestety wywozimy tylko jeden punkt. Jest chyba pewien niedosyt.
Tak, myślę, że pierwsza połowa moim zdaniem była wyrównana. Pierwszą bramkę straciliśmy, to my musieliśmy gonić wynik. Udało nam się wyrównać, no i chcieliśmy iść za ciosem w przerwie. Sobie powiedzieliśmy, że musimy stąd wywieźć 3 punkty. Niestety tak się nie stało, ale moim zdaniem zagraliśmy bardzo dobrą drugą połowę i no jest straszny niedosyt, bo wracamy tylko z jednym punktem.
Dzisiaj losowanie Pucharu Polski. Trafiacie znowu na Raków Częstochowę, tak naprawdę na obrońcę tytułu. Cieszycie się dzisiaj z tego losowania?
Na pewno można by było trafić lepiej, ale my nie składamy broni i na pewno będziemy chcieli dalej awansować. Nieraz w tym sezonie pokazaliśmy, że dwukrotnie nawet Śląsk ograliśmy, gdzie nas skazywano na straty. Dlatego Raków do nas przyjedzie, a my wyjdziemy jak po swoje.
Teraz przerwa na reprezentację, 2 tygodnie można powiedzieć, no nie można powiedzieć, że luzu, na pewno będzie praca, pewnie jakaś gra kontrolna, to będą jakieś intensywne pewnie ćwiczenia, nie wiem, macie już jakiś plan, już ktoś coś na ten temat mówił?
Tak, myślę, że to będzie intensywny czas na poprawę założeń taktycznych. Jeszcze nie wiemy, nad czym dokładnie będziemy pracować, ale na pewno to będą intensywne 2 tygodnie, gdzie będą dwie jednostki dziennie i będziemy ciężko pracować, żeby z Łęczną zdobyć 3 punkty.